Chabrowe niebo. Kolorem chabru niebo świecące, pamięcią utrwalone, nad skrawkiem ziemi uparcie tkwiące, oczami ojca wpatrzone. Czarne chmury, białe obłoki, próbują zakryć niebu oczy, rzucają na ziemię złe uroki, chcą zmienić świat uroczy. Niebo świeci moim kolorem, to kolor oczu taty. Utulają one niebiańskim spokojem, bo chabry to też kwiaty. To ich głęboka uczuć miara, duszy otwiera niebiosa, a za życia zrodzona wiara wraz z ciałem nie umiera. Niech niebo już takie zostanie, w tym cudnym kolorze, choć piękno uczuć dostaje lanie, świat swój jak umiem tworzę. Mozolnie pielęgnuję wspomnienia, padam i się podnoszę, daleko przede mną moje marzenia, kroplami potu je roszę.